Cześć! Zapraszam na nowy film na naszym kanale pełnym najróżniejszych, niesamowitych i zaskakujących ciekawostek. Info-Beka. Mimo iż media z reguły skupiają się na sprawach poważnych, to jednak od czasu do czasu pojawiają się wiadomości, które swoją niecodziennością, absurdalnością lub po prostu odklejeniem od przyziemnej rzeczywistości potrafią poprawić nastrój. Jak zwykle w Infobece, w tym odcinku również przyglądamy się kilku zabawnym, dziwnym i pokręconym zdarzeniom z ostatnich dni, które przypominają, że świat to nie tylko poważna strona polityki i ekonomii, ale i te mniejsze zwariowane przygody i dramaty, że zemsta czasami lepiej jednak smakuje na gorąco, a absurdy biurokracji potrafią przerastać nawet najbardziej szalone sny samego Barei. Numer 10. Kangurzy Fight Club. Patrząc na kangury, zwykle myślimy, że są urocze i zapominamy, że to potrafią być naprawdę niebezpieczne i zaczepliwe skurczybyki. Niektórzy nawet mają kangurzych kumpli, tak jak na przykład Eric Slade. Ten 52-latek lubił urządzać sobie koleżeńskie zapasy z zaprzyjaźnionym kangurem o imieniu Jack, wprowadzonym przez siebie i swoją rodzinę dziecięcym zoo w amerykańskim stanie Karolina Południowa. Niestety w trakcie ostatniego starcia kangura nieco poniosło, co okazało się dla Erika śmiertelne w swoich skutkach. Mimo tego wypadku zwierzę, według zapewnień jego właścicieli, nie zostanie uśpione. W końcu wygrało w uczciwej walce. Śledztwo w tej sprawie trwa. I pamiętajcie, kangur w złym humorze to pewne kłopoty. A na Dzikim Wschodzie ludzie mają nawet domowe hipopotamy. Numer 9. Kukułcze jajo. Z cyklu Co tam panie w międzynarodowej polityce? Otóż w piwnicy argentyńskiego Sądu Najwyższego odnaleziono 83 pudła z gadżetami nazistowskiej propagandy, o których istnieniu zupełnie zapomniano. Owa przesyłka, rzekomo z rzeczami osobistymi, została wysłana w 1941 roku z niemieckiej ambasady w Tokio i przypłynęła do Argentyny na pokładzie japońskiego statku. W środku zaś znajdowały się pocztówki z Hitlerem, zeszyty NSDAP i inne pamiątki z epoki, które miały według sądu propagować ideologię hitlerowską w Argentynie. Kto upchnął to kukułcze jajo w gmachu sądu, nie wiadomo. Teraz materiały trafiły pod ścisły nadzór i będą katalogowane we współpracy z Muzeum Holokaustu w Buenos Aires. Choć Argentyna słynie z tanga, empanadas i Maradony, to historia ta dowodzi, że czasem potrafi zaskoczyć i zatańczyć z ideologią, która już dawno powinna zejść ze sceny.
Strach pomyśleć, co znajdą, jak posprzątają na święta. Numer 8. Wszędobylskie AI w praktyce. Nowoczesna technologia zdominowała już naszą codzienność, a niedługo będzie już dosłownie wszechobecna. Przekonał się o tym niejaki Leo Humphreys, który bardzo skrupulatnie przygotował się na rozmowę o pracę marzeń, ale zamiast na rekrutera natrafił na bota. I to najwyraźniej jakiegoś felernego lub humorzastego, bowiem brzmiał niewyraźnie i mocno się zacinał. Pytania typu opowiedz o czasie, kiedy, kiedy, kiedy sprawiły, że kandydat na stanowisko zaczął wątpić w jakość swojego połączenia internetowego. AI nie dała mu ostatecznie nawet szansy odpowiedzieć na pytania i podziękowała za rozmowę, a następnie się rozłączyła, zostawiając mężczyznę w stanie głębokiej konsternacji. Humphreys nie wiedział, czy to żart, czy też może trafił na kogoś nadkreatywnego i był to po prostu któryś z legendarnych testów na inteligencję i umiejętność rozwiązywania problemów przygotowany przez ambitny dział HR lubiący nowe wynalazki. My mamy proste rozwiązanie. Trzeba na taką rozmowę wysłać własnego bota. Niech trafi swój na swego. Numer 7. Absurdy biurokracji. Nowy level. Wszyscy kochamy urzędnicze wymysły i wszechobecną biurokrację oraz nakazy i zakazy dotyczące każdej sfery życia. Jak się okazuje, w dzisiejszych czasach przepisy mogą wejść na nowy poziom absurdu i regulować rzeczy, o których nie śniło się ani Barei, ani najśmielszym filozofom. Otóż od 1 lipca we Francji zacznie obowiązywać, uwaga, zakaz podlewania ogródków deszczówką. Ludzie, którzy od lat gromadzą deszczówkę w tym celu, nagle dowiadują się, że jeżeli chcą kontynuować ten najwyraźniej niecny proceder, najpierw będą musieli uzyskać stosowne zezwolenie od lokalnych władz. Przepisy obejmują wszystkich, zarówno amatorów ogrodnictwa, jak i profesjonalnych ogrodników. I to niezależnie od ilości gromadzonej deszczówki. Brak pozwolenia może skutkować mandatem w wysokości 135 euro, czyli ponad 570 zł, a w skrajnych przypadkach nawet karą więzienia. Aby legalnie podlewać ogród wodą deszczową, należy złożyć wniosek w lokalnym urzędzie gminy. Powinien on zawierać opis systemu zbierania wody, szacowaną objętość deszczówki oraz planowane sposoby jej wykorzystania. Oczywiście we Francji nowe przepisy spotkały się z ogromną falą krytyki, zarówno co do treści, jak i samej biurokracji, a jednak już za chwilę mają wejść w życie. Czy nie sądzicie, że biurokratyczna maszyna pilnująca, co robisz z beczką deszczówki, to już naprawdę przegięcie pały?
Zanim ruszymy dalej, pamiętajcie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować nasz kanał. Numer 6. Niespodzianka w ogródku. Pozostając w temacie ogródków, ludzie mający przydomowe ogrody zapewne widzieli już niejedno, włącznie z autami wjeżdżającymi im w płot. Ale żeby w ogródku znalazł się kontenerowiec? Tego jeszcze nie było. Incydent miał miejsce 22 maja o 5 rano w miejscowości Byneset w pobliżu Trondheim w Norwegii. 135-metrowy kontenerowiec NCL Salten pod banderą Cypru, płynąc do portu w Orkanger, dosłownie wjechał na brzeg tuż obok domu, w którym od 25 lat mieszkał Johan Helberg. Zdumiony sąsiad bohatera mógł zobaczyć, jak poruszający się z prędkością około 30 km na godzinę statek zmierzał prosto w stronę brzegu, kotwicząc ostatecznie w ogrodzie Johana. Sąsiad jak najszybciej powiadomił Helberga, który akurat spał snem sprawiedliwego i nawet nie wiedział, co też los zesłał mu do ogródka. Na pokładzie statku zarejestrowanego na Cyprze znajdowało się 16 członków załogi, w tym Norwegowie, Litwini, Ukraińcy i Rosjanie. W wyniku wypadku na szczęście nikomu nic się nie stało. Przyczyna tego niecodziennego parkowania była bardzo prozaiczna. Pełniący akurat wachtę ukraiński oficer przyznał, że po prostu zasnął na służbie. Został aresztowany, a norweska prokuratura postawiła mu zarzuty. Cóż, kontenerowiec w ogródku to może nieco za duża ozdoba ogrodowa, ale na pewno oryginalniejsza niż te oklepane ogrodowe krasnale. Numer 5. Wojny wiatrowe. Jak się już dzisiaj dowiedzieliście, twoja deszczówka wcale nie jest twoja. Ale czy można ukraść wiatr? Okazuje się, że jak najbardziej. Właśnie o kradzież wiatru Holendrzy oskarżyli ostatnio Belgów. Podobno wybudowane przez Belgów farmy wiatrowe mają negatywny i całkiem wymierny efekt na stojące już wcześniej farmy holenderskie. Chodzi o tak zwany efekt śladu aerodynamicznego w energetyce wiatrowej. Powietrze wpadające do pierwszej turbiny traci siłę i prędkość, a jego energia rozprasza się w turbulencjach. Ma zatem negatywny wpływ na pracę i wydajność turbiny stojącej za nią. Sfrustrowani Holendrzy mają teraz prawdziwy problem. Nie mogą nawet oskarżyć Belgów o łamanie przepisów, bo takowe przepisy po prostu nie istnieją. Już słyszę, jak biurokraci od deszczówki radośnie zacierają ręce do roboty. A w przyszłości, jak się okazuje, możemy spodziewać się zamiast wojen o ropę naftową, wojen wiatrowych.
Numer 4. Nagi instynkt w Tajlandii. Wydawać by się mogło, że mimo całej otwartości pewne sfery życia prywatnego wolimy zachowywać w sferze intymnej. Przeczy temu jednak pewne wydarzenie mające miejsce na ulicach wyspy Koh Phangan w Tajlandii. Okoliczni mieszkańcy zauważyli tam dwójkę obściskujących się ludzi. I nawet nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że para była całkiem naga. Szybko zainteresowała się nimi miejscowa policja, która zdecydowała się po prostu aresztować ulicznych nudystów, którzy dodatkowo okazali się być Polakami. Jak tłumaczyli 27-letni mężczyzna i 24-letnia kobieta, chcieli oni po prostu wyrazić sobie swoją miłość. Parka miała zostać ukarana grzywną w wysokości 5000 bahtów, czyli około 560 zł. Kobieta zapłaciła i szybko wyszła na wolność, jednak mężczyzna wszczął awanturę z policją i ostatecznie został wysłany na badania psychiatryczne. Władze Tajlandii postarały się też o cofnięcie wiz przyłapanym na obściskiwaniu się nago Polakom. A mogli po prostu posłuchać Zbigniewa Wodeckiego i spędzić upojny, nagi urlop w chałupach. Numer 3. Parówy na kołach. Miłośnicy wyścigów samochodowych połączyli siły z miłośnikami hot dogów. W Indianapolis w Stanach Zjednoczonych na torze wyścigowym Indianapolis Motor Speedway odbyły się wyścigi jeżdżących hot dogów. Naprawdę. Kultowe Wienermobile, bo tak nazywają się te parówki na kołach, to pojazdy promocyjne reprezentujące lokalne wersje hot dogów z 6 różnych rejonów USA. Jeżdżący ambasadorzy firmy Oscar Mayer, znanego amerykańskiego producenta hot dogów, bekonu, kiełbasek i wędlin. Choć na amerykańskich drogach są obecne od 1936 roku, po raz pierwszy ktoś wpadł na zarówno twórczy, jak i cudownie odklejony pomysł zebrania wszystkich 6 z nich na torze wyścigowym. W dramatycznym finiszu na ostatniej prostej jeżdżący hot dog o pieszczotliwej nazwie Slow Dog, reprezentujący południowy wschód, dosłownie zgrillował tuż przed metą konkurencję i wyprzedził będącego dotąd na prowadzeniu reprezentującego Chicago Chedoga. I to się nazywa prawdziwy fast food. Numer 2. Rekin biznesu. W Los Angeles pewien właściciel salonu fryzjerskiego od biura burmistrza po policję uzyskać pomoc w celu pozbycia się obozowiska bezdomnych znajdującego się w bezpośrednim sąsiedztwie jego firmy. Jak sam mówi w udzielanych wywiadach, koczujący tam bezdomni potrafią być agresywni i odstraszają klientów nie tylko jego salonu, ale także wszystkich innych lokalnych biznesów, z których duża część była już przez to zmuszona zamknąć działalność. Nie chcąc podzielić ich losu i nie mogąc doprosić się żadnej pomocy ze strony władz miasta, postanowił wziąć sprawy we własne ręce w specyficzny i nieco kuriozalny, choć na swój sposób brutalny i zapewne skuteczny sposób. I nagle sprawa stała się głośna.
Dosłownie i w przenośni. Otóż nasz pomysłowy fryzjer przez głośnik zamontowany na zewnątrz budynku zaczął w nieskończonej pętli puszczać na pełny regulator dziecięcy hit Baby Shark. Myślicie, że ta strategia okaże się skuteczna? Czas pokaże, osobiście jednak uważam, że szanse są spore. Ja, poddany takiej torturze, zapewne po maksymalnie 2 godzinach zgłosiłbym się na dobrowolne leczenie do najbliższej kliniki psychiatrycznej. Numer 1. Pierożki zemsty. Uliczne wojny gangów to codzienność na Haiti i niestety z dnia na dzień jest coraz więcej niewinnych ofiar ich porachunków. Wśród nich są członkowie rodziny pewnej kobiety zajmującej się uliczną sprzedażą pierożków. Starsza kobieta postanowiła pomścić śmierć członków swojej rodziny. Sprzedawczyni haitańskiej odmiany pierożków empanadas, znanej tam jako pates, wykorzystała przysmak, by otruć przestępców. Wręczając prezent gangsterom tłumaczyła, że jest to dar prosto z serca w zamian za ochronę przez nich dzielnicy, w której mieszka. Ponieważ jedzenie zostało przez nią zatrute, już kilka minut po skosztowaniu pierożków gangsterzy zaczęli cierpieć na bóle brzucha i wymioty. Zmarli, zanim przyjechało pogotowie. Ostatecznie okazało się, że ofiarami sprzedawczyni pierożków zostało aż 40 członków gangu Viv Ansanm. W obawie przed zemstą kobieta opuściła rodzinne okolice, ale nękana wyrzutami sumienia dobrowolnie zgłosiła się na policję i przyznała do otrucia gangsterów. Warto wspomnieć, że niedługo po tym zajściu jej dom spłonął doszczętnie w wyniku podpalenia. Jak widać, pierożki babci okazały się mieć więcej mocy sprawczej niż niejeden wyrok sądowy, a sama babcia ma obecnie na koncie więcej gangsterów niż przeciętny emerytowany członek oddziału AT. Choć rzeczywistość potrafi zaskakiwać w nie zawsze pozytywny sposób, agresywnymi kangurami, nielegalną deszczówką czy wielkim statkiem rzucającym kotwicę w naszym ogródku, to życzymy wszystkim, aby nigdy nie zabrakło wam dystansu do siebie i świata, bo wśród zawirowań codziennego życia i wielkiej polityki odrobina drwiny z otaczającej rzeczywistości ma nieocenioną wartość. Piszcie w komentarzach, z którego z dzisiejszych newsów mieliście największą bekę, a my szykujemy się do ponownego zanurzenia w oceanie światowych i lokalnych absurdów, aby wyłowić dla Was kilka nowych perełek na następny tydzień. Pamiętajcie zasubskrybować nasz kanał, żeby już nigdy nie przegapić kolejnych odcinków.